Dzień dobry Państwu. W ostatnim dniu targów e, edukacji, targów książki również tutaj obok. Mamy pierwszego gościa, gościa e, tak naprawdę z pasją, fryzjera z pasją, e, Tomasz Drab, hair stylist, tak? Tak to się nazywa, czy po prostu zwykle, no, normalnie fryzjer?
Tak, tak, tak. Nie, fryzjer, fryzjer.
Fryzjer.
Normalnie też może być fryzjer.
Może być. Hair stylist to jest takie bardziej international, tak?
Tak, tak.
Dobrze rozumiem. E, w Kaźmierzu. W Kaźmierzu. Co jest w Kaźmierzu? Co to jest Kaźmierz? To jest jakaś...
To jest moja rodzinna miejscowość, w której naprawdę no, bardzo dobrze się czuję i chcę też pokazać, że ludzie z małych miejscowości mają ogromne talenty i powinniśmy takie osoby też doceniać.
A masz warsztat swój?
Tak, mam swoje, swój salon, swoje studio, w, której, w którym pracuję, ale też edukuję młodzież.
I to jest w Kaźmierzu? Nie.
Tak, w Kaźmierzu.
A gdzie jest Kaźmierz?
Kaźmierz leży od Poznania około trzydziestu kilometrów. To jest dosłownie dwadzieścia parę minut jazdy samochodem.
Aha. Masz klientów, czy też gości z Poznania?
Mam nie tylko z Poznania, ale również z całej Polski. Jak już też mogę powiedzieć, że z zagranicy przyjeżdżają do mojego studia.
E, myślę, że tych gości masz nie bez powodu, ponieważ ja tu mam całą listę twoich sukcesów. E, wielokrotny mistrz świata e, na Mistrzostwa Świata we fryzjerstwie w Paryżu dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dziewiętnasty, mistrz świata kategoria fryzura kreatywna, mistrz Polski, e, fryzjerstwo damskie, fryzjerstwo męskie dwa tysiące siedemnasty, Europy dwa tysiące, mnóstwo. Jak e, masz, umiesz pogodzić te konkursy fryzjerskie z pracą, może z nauką, może z, z dokształcaniem?
Nie, oczywiście nie ukrywam, to jest też tak, że konkursy to jest taka odskocznia od codzienności.
Dajesz radę?
Praca z klientami jest naprawdę no, coś cudownego, co dodatkowo człowiek doświadcza, ale podnosi swoje umiejętności, a pracę konkursową jest to odskocznia od pracy salonowej. Swoją kreatywność mogę przekazać właśnie na konkursach, ale mam sytuację, gdzie przychodzą klienci i mogę wykonać to na głowach klientów.
Rozumiem. A klienci chcą na przykład, żeby zrobić im fryzurę taką, jak robisz na konkursie, to jakąś specjalistyczną, specjalną, wyjątkową?
Nie ukrywam, że już coraz bardziej nasze społeczeństwo przekonuje się do tego i już miałem kilka osób, które pozwoliły sobie zrobić to, co na głowach robiłem na konkursach. Także naprawdę jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, bo mam te doświadczenie, mam tą umiejętność, że mogę dać siebie wszystko.
A powiedz mi na konkursie, co jest ważne? Oczywiście tak, stylistyka, to co wykombinujesz z fryzury z danej osoby, tak, względem kształtu twarzy, głowy i tak dalej. Ale czy na przykład czas, w którym to wykonujesz, też jest ważny, czy to nie ma znaczenia?
Na konkursach jest ograniczony czas, to jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści minut i w tym czasie musimy wykonać strzyżenie oraz całą stylizację.
Aha.
To jest bardzo trudne, ponieważ cały rok przygotowujemy się do tego, aby wykonać dosłownie jeden, jedyny raz i wykonać to jak najlepiej.
Rozumiem, czyli oprócz tego, że masz wizję, musisz mieć jeszcze e, parcie, ciśnienie, oddech na plecach, bo czas goni i no to nie jest wcale takie proste, zwłaszcza wy, że wy, ja wczoraj rozmawiałem z jednym z fryzjerów, a wy fryzjerzy tak naprawdę jesteście artystami, więc e, ja rozumiem, że artysta potrzebuje tego momentu na zastanowienie się, przeanalizowanie, a może jednak coś zmienię wobec planu, który miałem wcześniej.
Tak, tak. Zgadza się, dlatego też w ostatnim roku, jak startowałem na Mistrzostwach Świata, byłem tak dobrze przygotowany, że nie miałem takiej obawy, że nie uda mi się czegoś poprawić. Można też zaobserwować na filmach, które mam udostępnione, że byłem pewien tego, co robię i ten artyzm mogłem podkreślić jeszcze wyjątkowością.
A, no to pięknie powiedziane i rozumiem, że pięknie zrobione, tylko chciałbym taki filmik zobaczyć, gdzie go można zobaczyć.
Ja serdecznie zapraszam na moje social media lub też teraz powstał film pod tytułem Pokolenie Mistrzów, który jest, będzie udostępniony na YouTube.
Mhm.
Tam też można zobaczyć całą pracę.
Z chęcią obejrzę, Państwa również zachęcam. E, powiedz mi, Tomku, e, ty zajmujesz się również promowaniem zawodu fryzjera w szkołach podstawowych.
Tak, ponieważ od młodego pokolenia zależy nasza przyszłość, bo to oni nas będą musieli zastąpić i chciałbym, żeby to właśnie oni już wiedzieli, w którym kierunku iść po szkole podstawowej.
Mhm.
Tak jak ja w czwartej klasie podstawówki już wiedziałem, co chcę dalej działać. Oczywiście miałem ten dodatek, że moja mama z zawodu fryzjerka, która pokazała mi, że mogę wybrać drogę edukacji, ale też spojrzałem na to, czy moja wiedza będzie wystarczająca. Oczywiście nie podjąłem zajęć praktycznych u mojej mamy, tylko poszedłem do pana Roberta Grzępowskiego, za co bardzo dziękuję za edukację, którą podjął i mnie nauczył. No i też nie ukrywam, że tak jak widać, duża, du- duża wiedza została przekazana.
Jeśli mówisz, że byłeś tam, ile miałeś lat, jak zacząłeś?
czternaście lat.
czternaście lat. Czternastolatkowie zazwyczaj mają coś takiego, że jak najbardziej nie chcą robić tego, co robią rodzice. Byle w drugą stronę, to taki tak zwany bunt nastolatka, a ty zrobiłeś całkowicie inaczej i to jesteś wyjątkiem.
Zgadza się, tak, tak, bo nie ukrywam też, że bardzo chciałem przekonać społeczeństwo i pokazać społeczeństwu, że nawet uczniowie bardzo dobrze uczący się mogą iść do szkół branżowych i mogą skończyć dalsze szkoły. Ja poszedłem ze średnią pięć zero do szkoły zawodowej, bo wtedy jeszcze były szkoły zawodowe. Skończyłem liceum i teraz oczywiście mogę się pochwalić, że też rozpocząłem studia, także nie ukrywajmy, że tą edukację można nadal, nadal toczyć.
No i tak właśnie też z kilkoma rozmówcami tutaj rozmawialiśmy, że w obecnych czasach e, troszkę może się zmieniać filozofia.
toczyć.
Najpierw zawód, później reszta, dalsza część kształcenia i to jest coraz bardziej popularne, bo są zawody, których jest coraz mniej, a których nam nie zastąpią ani roboty, ani sztuczna inteligencja, ani osoby, które nie mają pojęcia o fachu, bo po prostu mogą robić rzeczy niedobre.
Oczywiście zgodzę się z tym i też jeżdżąc po szkołach branżowych, po szkołach podstawowych, nie opowiadam tylko o fryzjerstwie, tylko zachęcam do tego, aby młodzież poszła w tym kierunku, co kochają robić najbardziej, bo naprawdę ja na dzień dzisiejszy jeszcze ani godziny w swoim życiu nie przepracowałem i to jest coś pięknego.
I też już padły tutaj te słowa. Ty pracujesz, ale nie pracujesz.
Zgadza się, tak.
No, czerpiesz przyjemność, więc robisz to, co lubisz. Słuchaj, a powiedz mi, promowanie zawodu fryzjera wśród klas siódmych, ósmych, na czym polega? Na rozmowach? Czy też może e, robicie sobie fryzury, praktyki jakieś takie mikro, e, bawicie się?
W, w szkołach, właśnie w szkołach też podstawowych, siódmych, ósmych pokazuję, żeby to oni wybrali.
Aha.
Zapraszam ich też na to, aby przyszli sprawdzić samych siebie, czy to jest zawód dla nich, bo nie ukrywam, że zawód fryzjera nie jest łatwym zawodem.
Bo domyślam się, jeśli dałbyś dzieciakom nożyczki, grzebyki i wszystkie potrzebne e, chemikalia, tak to określę, chociaż to może złe określenie, e, dałbyś to dzieciom, żeby dzieci się pobawiły, tak, praktyka, to one wracając do domu mogłyby mieć niezłą zadymę, nie?
Tak, tak, tylko to jest też doświadczenie. My, my też jako doświadczony fryzjer, no nadal doświadczam po tylu latach pracy, pokazuję to dzieciakom, żeby oni spróbowali.
Mhm.
Bo jeśli ktoś nie spróbuje, nie będzie wiedział, co dokładnie może zrobić, tak?
No tak, a jak twoi podopieczni, którzy u ciebie praktykują, bo też o tym czytam.
Ja nie ukrywam, ja jestem bardzo dumny i zadowolony z moich uczniów i moich podopiecznych, ponieważ wczoraj już też odbył się konkurs tutaj w Z cechu rzemiosł różnych w Poznaniu.
Tak.
Pierwsze miejsce i trzecie miejsce, także ogromne gratulacje, ale też chciałbym motywować młodych fryzjerów, aby sami siebie przetestowali właśnie w takich konkursach, ponieważ to jest doświadczenie, które to oni zbierają.
Gratuluję.
Nie ja jako mistrz szkolący, tylko oni mają zebrać doświadczenie, które tak naprawdę wykorzystają w swoim zawodzie.
Tomku, ile masz lat?
Ja mam dwadzieścia dziewięć lat i czternaście lat już w zawodzie.
No, powiem ci tak. W moim mniemaniu dwudziestodziewięcioletni facet to jeszcze facet niedojrzały. Tak poniekąd troszkę jest. To są faceci w tym swoim wieku zazwyczaj, a jeszcze mają, określę to yy, kolokwializmem, piu bździu w głowie. Jak sobie radzisz z tym, że twoja młodość od czternastu lat do dwudziestu dziewięciu, tak?
Tak.
Czyli no piętnaście lat jest poświęcona tak naprawdę pracy, chociaż tak jak mówisz, to nie jest praca, to jest twoja przyjemność, radość. Czy czerpiesz e, z czegoś innego, z innych, że tak powiem, radości życia, chociaż troszeczkę.
O, o, oczywiście też e, mam okazję i mam hobby e, sportowe, także często też e, albo wyjeżdżam w góry, żeby troszeczkę pochodzić, albo też idę pograć w piłkę. To jest też taka odskocznia od e, pracy, bo wiadomo, e, im więcej człowiek e, pracuje i idzie w tą pasję, to może się troszeczkę pogubić. E, Nie ukrywam, miałem taką sytuację, że człowiek troszkę się pogubił, ale nauczyłem się balansować z tym wszystkim i od dosłownie pięciu lat naprawdę jestem no, szczęśliwym człowiekiem, że nauczyłem się takich rzeczy jak łapać balans między pasją a codziennym życiem.
Mhm. Fryzjer dobrze zarabia? Bo to jest, nie wiadomo, czynnik motywacyjny również, tak?
I tak, ja, ja zawsze mówię, że fryzjer będzie zarabiał tyle, ile chce.
Mhm.
I nie ukrywam, że to wszystko zależy od nas. Na jakim poziomie jesteśmy i do jakiego poziomu dążymy.
Rozumiem. Czyli im więcej pracujesz, im więcej siebie cenisz, im więcej wygrywasz konkursów, im więcej bierzesz udziału w formach dokształcających, być może praktykujących, praktykanckich, nie wiem jak to nazwać, tym bardziej możesz to przełożyć na klienta, który tym chętniej wyrzuci, wyłoży więcej pieniążków na dobrą usługę.
Zgadza się. Tak. To mogę potwierdzić. Zgadza się.
Zgłoszę się do ciebie.
Zapraszam serdecznie.
Jak będę ścinał moją fryzurę, będę zmieniał, przyjdę do ciebie jako... Chociaż ja wczoraj rozmawiałem z, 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 z członkiem zarządu cechu rzemiosł różnych, on też jest fryzjerem e, pan Piotr.
Tak.
I jemu też to mówiłem, że do niego przyjdę fryzurę zmieniać, ale przyjdę do was obydwu.
Zapraszam serdecznie, naprawdę.
Tak? Dobrze. Dzięki, Tomku, za rozmowę, było mi bardzo miło. Wiem, że masz tam jeszcze jakiś pokaz za chwilkę, więc musisz lecieć.
Ja również bardzo dziękuję.
Jesteś na tych targach człowiekiem zabieganym.
Dziękuję pięknie i serdecznie dziękuję za wywiad.
Dzięki. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.